Bardzo dobra praca jest, Klaudiusz, to jest to. Zaczynasz od przywiedzenia najpierw. Próbujesz utrzymać to i teraz tak, tak jak pracowaliśmy w taśmie, żeby tak samo poczuć pośladek bez taśmy. Nic nowego. Dajesz, wilku, dajesz, teraz mocniej wciśnij. Jest lekko w dół, poczuj ciężar ciała. To wszystko, co na filmach masz, ja robię dokładnie z tobą to samo. Tak, wciskasz, wciskasz. Projektujesz układ nerwowy na to. Bardzo dobra praca. Działa, działa. Dobra, ruszamy. O, wszystko się rozchwiało. Ta taśma jednak świetnie trzyma. Wyczuj pronację. To, co robiliśmy na rozgrzewce, żeby weszła głębiej pronacja. Wczuwasz się w to. Takie wypłaszczenie łuku. Lądujesz na zasadzie dużego palca, ale potem siadasz całą nogą. Usiądź, usiądź, wciśnij miednicę. Utrzymaj, utrzymaj tą sztywność, jest dobrze. I, i weszło. I weszło, weszło. Jak poczujesz pośladek, to to będzie to. Jeszcze złącz kolanka. I tak sobie pracujemy. Gdzieś tam jeszcze plecy mi haczą. Plecy muszą zejść razem. Razem z miednicą schodzą plecy i głowa. I dociskasz. Tak, dociskasz, dociskasz. I teraz stopy są w odwiedzeniu, żeby nie szły do środka. Pra, prawa stopa jest w odwiedzeniu, żeby zrobić w odwiedzenie prawe stopy, prawą stopę. Dobra, dobra, tak trzymaj. Jest dobrze, tak se trzymaj, bo za dużo tych elementów. Bardzo mocno wciskasz miednicę między nogi i poczuj, że wejdzie też pronacja. Idziesz, idziesz, idziesz mocniej, mocniej. Zatrzymamy się na krzyżówce, ale jeszcze dociśnij. Wciśnij. Ma być agresywna praca tkankowa. Bardzo dobrze. Rozluźnij się, w powietrzu luz ma być. Napinka jest tylko na ziemi. Hop, napinka i puszczenie, napinka i puszczenie. Takie tąpnięcie w czachę musi być.
Ruda, ty sobie rób swoje, a ja będę z Klauduszem wracał, bo nie chcę go skatować, nie?
Stójmy.
Tak, ale pozwól na zejście, pozwól na zejście, żeby weszła pronacja. Czujesz tyłek?
O, już będzie pozamiatane.
No, drugi trening będzie taki, że będziesz płakał, więc a chciałbym, żebyś jeszcze wytrzymał. No to jedziemy. Zasada jest taka, im mocniej wchodzi, im lepiej to wygląda w biegu, tym jesteś bardziej skatowany, więc po prostu musimy uważać.
Trochę czuję, jak właśnie tą i miednicę, i na palce, i te, to tu właśnie, ale to pewnie to poślad chyba zaczyna, bo ja,
Ale czujesz oba razem? Równo, czy
znaczy powiem ci, ja to tak czuję bardziej trochę i plecy. Nie wiem, czy ja trochę za bardzo się nie prostuję, albo za bardzo pochylam tak.
więcej luzu w powietrzu, potem puszczasz tę nogę. Po wyjściu w górę puszczasz. Znaczy generalnie celem tego tutaj pierwszego naszego spotkania jest y, poczuć, jak może pracować pośladek w trakcie biegu. Czyli wiesz, jak gdzieś tam plecy się odezwą, czy gdzieś tam cały staw biodrowy gdzieś z boku, może naprężacz powięzi się odezwie. Te rzeczy jak najbardziej fajnie, że to wtedy zaczyna to działać w ten sposób. Jeszcze kolanka razem. Tak se trzymaj, dobra, i w prawo. Czyli nie skupiamy się, wiesz, na jakimś wielkim tam pochylaniu, odchylaniu, tym jak ma gdzieś tam pracować noga, bo to za dużo tych elementów jak na pierwszy raz.
No a ten poślad, co uruchamia tego poślada? Wszystko...
Zaczynasz oddalać przyczep końcowy pośladka od początkowego i to właśnie sprawia, że zaczyna to tak bardzo boleć. Nie angażuj się w odbicie. To ma być zupełnie puszczone, to jest pasywny bieg, ty masz się tylko wcisnąć.
No to dobrze.
To bardzo dobrze.
To ma boleć.
Jeszcze wciśnij głębiej miednicę. Tak, wciskasz całym ciałem, całym tułowiem wciskasz. No dobra, to startujemy, jedziesz.
To cześć.
To cześć.
To potem.
Bardzo dobra praca, tak se trzymaj, to jest to. To mi bardzo przypomina, wiesz kogo? Marcina Lewandowskiego z tej sztywnej pracy. Tylko że jak potem bez taśmy robisz, to to zanika. Trzymaj, trzymaj, mocno to trzymaj, ma być cały czas sztywno miednica z przodu i wciskasz.
Bardzo dobra praca, tak trzymaj. Mamy półtora kilosa do domu. Nie wiem, czy dasz radę. Jeszcze może sfilmuję grymas twarzy.
Uśmiech.
<laughs> Będziemy mieli dzisiaj w sumie trzy kilometry. To jest mega dużo. Trzymaj, trzymaj to. Bardzo dobra praca, tak sobie trzymasz. Będzie dobrze, ja już to czuję. Rzadko mi się zdarza, że na pierwszych zajęciach już coś, coś takiego mi pokazuje. Tak, trzymaj, jest dobrze. Cały czas koncentracja na tym, żeby wciskać. Wciskasz miednicę między nogi, głowa, tułów, wszystko działa jak ciężarek. A w powietrzu, jak jesteś, próbować się rozluźnić. Trzymaj, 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 nie cofaj miednicy, bo wtedy miękniesz od razu. Trzymaj, trzymaj. Tam do tego białego znaczka. Widzisz biały znaczek po lewej?
Tak.
Tam jest.
Lecimy.
Szeroko po szerokości, zwłaszcza prawa stopa, żeby było w odwiedzeniu, bo weszło do, do środka. Mocniej naciskaj na prawą nogę, jak jesteś. No to jest bardzo mocny trening siłowy w tej chwili dla dupy. Bardzo dobra praca i luz, dobra. Odpoczynek. Ściągniemy sobie taśmę teraz. I poproszę cię o to, żebyś biegł tak samo, bez taśmy, żeby tak poczuć dupę, jak teraz czułeś w taśmie. To jest naprawdę mega katujący trening. Mocno rozchwiewa, bo pośladek nie chce pracować. O, za chwilę to wejdzie. Złącz kolanka.
Wszystko jest na boki, czujesz, że jest na boki, nie? To jest ta ucieczka. Puszczasz luźniej nogę, rozluźniaj nogę. I przyspiesz. Wchodzisz sobie po szerokości. Jeszcze przyspiesz. Cały czas uderzasz i szeroko trzymaj, szeroko kolanka razem i teraz w powietrzu się rozluźniasz. Po pięć zero lecimy, dasz radę szybciej. Jeszcze. Wyląduj mocno i wciśnij. Puść nogę potem. Ona musi sobie dyndać pod tobą. Jeszcze przyspiesz. Wejdziemy na cztery zero, no. Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Chyba tak jak mówisz, ten pośladek zaczyna bardziej pracować. I mam jeszcze coś takiego, że nie luzuję, nie?
Przyspiesz. Kładziesz głowę, wychylasz się do przodu i przyspieszasz. Po szerokości mocniej wciśnij. Trzeba mocniej wcisnąć miednicę. Bo zaczynasz biegać z samej łydki. Ma dupa zacząć pracować. Bo nie pracuje. Jeszcze mocniej. Nie umiesz się rozluźnić w powietrzu. Tak.
Tak, tak, to widzę, nad tym będę musiał popracować. Yy, a poza tym okej, no jeszcze dopracować na pewno to odbicie. Yy, no i to ta miednica, tak? Ona troszeczkę tam czuję, że momentami jak już jestem zmęczony, to yy, tyłek mi ucieka, nie?
O.
Do tyłu robię takie i wtedy też pewnie ten kręgosłup, on troszkę się tak, wiesz, załamuje i przez to trochę czuję na plecach tutaj dolne partie.
Tak, tak, tak. Dobra, luz i do truchciku. Do truchciku nastrajasz się, znowu wchodzi. Znowu praca, mocno pracuje, tylko dupa. Łydka w ogóle nie pracuje, żeby nauczyć się tak pracować.
I no to pewnie kwestia pracy i skupienia nad tym, co robię, nie?
Trzeba dać odciążyć łydkę. To jest mały mięsień. No dupa ma zacząć mocno pracować, ma przejąć pracę główną.
Dzisiaj to jest i tak dużo nowości, a więc ech, dlatego no będziemy pracować.
No jest mega coś nowego.
<laughs>
I wciskaj pronację, żeby to wchodziło. Jak teraz delikatnie położysz brodę na klatę, będzie cię ciągnąć i znowu przyspieszymy. No, przyspiesz. Wejdź na cztery zero. Mocno wciskasz, nie ma pracy z łydki, jest tylko dupa.
Tak, luz, luz w górze, poczuj tąpnięcie. Cały czas w każdym kroku jest tąpnięcie w czachę. Dobrze, a ja bym chciał jeszcze zobaczyć, wejdź sobie w twój stary ruch i z łydeczki, nie?
No. Nie wiem, no to wydać, no.
A teraz daj z dupy. Powinna troszeczkę spaść kadencja, bo ta dupa pracuje wolniej, kiedy ją uczysz, żeby ją włączyć do pracy. No to jest dzikie jeszcze. Dobra, dobra. Jeszcze luźniej te nogi trzeba puścić. Po wylądowaniu od razu jest wybicie i puszczenie nogi. Dobra, luz, luz. Okej.